Przekazane i następna interpelacja w sprawie funkcjonowania forum internetowego miasta Ustka. Sprawa pierwsza. Zauważyłem sporo zarzutów uczestników forum, że ratusz nie odpowiada na pytania forumowiczów dotyczących istotnych problemów mieszkańców. Pytam więc pana burmistrza, po co istnieje taki dział tego forum jak pytania do władz miasta. Forum to publiczne miejsce do kontaktu władzy z mieszkańcami i należałoby od czasu do czasu, choćby dla przyzwoitości, podać garść informacji pytającym. Dla przykładu podam poruszaną na forum sprawę bałaganu informacyjnego w rozkładzie jazda, to było forum poruszane rozkład jazdy, nie będę czytał tego całego fragmentu, przeglądałem. Sprawa druga. Forum internetowe to medium o charakterze publicznym i niedopuszczalną jest nadmierna ingerencja urzędowej moderacji w wypowiedzi uczestników. Moim zdaniem nosząca znamiona cenzury z urzędu. Uruchamiając forum trzeba się liczyć z możliwością pojawienia się wpisów negatywnych oceniających poczynania władzy. A na naszym forum, jak dyskusja jest po myśli władzy, to ingerencji moderacji nie ma. Jak tylko pojawi się wpis negatywny, zaczyna się stosowanie różnych sztuczek, mających na celu zniechęcenie piszącego lub jego eliminacji z forum. Tu też przykład manipulacji przy mojej wypowiedzi informującej o planowanym przez ratusz zwiększeniu zatrudnienia. Na stronie 13 wyjaśnienia do budżetu na 2010 rok jest zapis o planowaniu zwiększeniu zatrudnienia w ochronie środowiska. A pan rzecznik w miły co prawda sposób, ale sugeruje forumowiczom, że radny pisze nieprawdę. Przerzucanie postów do innych wątków, kasowanie niewygodnych wpisów, czy bezpodstawne banowanie, jak w przypadku niejakiego Smerfa, to kolejne sposoby na utrudnianie użytkownikowi prowadzenia dyskusji. I wszystko to dzieje się nastawiane na wzór w całym kraju w usteckim forum. Medium, które powinno służyć wymianie poglądów i promocji dialogu obywatelskiego, stało się miejscem zawłaszczonym przez grupę skupioną wokół rzecznika miasta, realizującą politykę dyskredytowania niewygodnych radnych i promocji władzy wykonawczej. 2 lata temu sprawę forum poruszył radny Siudek, ale niewiele wskórał. Uważam, że czas najwyższy podjąć ten temat po raz drugi na komisjach Rady. W podpisie radny Krzysztof Bądkowski.
Się natomiast z tego nie poruszaliśmy tak naprawdę sprawy forum. Sprawa utknęła, Rada nie bardzo żeśmy się chcieli tym zajmować i to nie jest aż tak, że pan Siudek coś nie wskórał. Myślę, że to jest porażką tej Rady, że myśmy się naprawdę racjonalnie tym nie zajęli. Ja natomiast chcę wyrazić tutaj, poprzez tą sytuację, że jest obecny pan z forum, pan Artur, że ja się bardzo cieszę, że pan jest obecny na tym największym forum, które jest jawne i możemy tutaj o to rozmawiać, ponieważ sesja jest takim forum, na którym możemy racjonalnie rozstrzygać takie konflikty. Natomiast ja ze swojej strony zawsze byłam sceptycznie nastawiona do tego, co robi pan rzecznik, jeśli chodzi o osobę zajmującą się forum. Do dzisiaj nie uzyskałam takiej oto informacji, dlaczego rzecznik jest równocześnie moderatorem forum. I to jest dla mnie no, rzecz niedobra. Również forum, tak jak tego doświadczamy, Jest wykorzystywane i w tym momencie ja się obawiam, że będzie wykorzystywane pod koniec kadencji po prostu do kampanii wyborczej. I panie Jacku, pan tutaj jest tak bardzo cnotliwy, natomiast ja osobiście doznawałam z pana strony bardzo przykrych, interpretacyjnych zaczepów i pan z publicznoprawnego faktu, jaką jest sesja, robił po prostu bawidełko. Ja to wypowiedziałam. Natomiast pan jest tutaj tak bardzo przyzwoity i cnotliwy, ale nie byłby pan taki cnotliwy, gdyby nie był pan taki słaby, bo to, co w tym momencie pan robi, jest dla mnie, no, bardzo słabe. Także ja doświadczam i odczuwam to, że forum, portal za pieniądze publiczne jest tak naprawdę przez pana zdominowane. I nie jest tak, że ludzie nie chcą pisać na forum, a pan Maruda bierze tam udział. Być może jest tak, że ludzie nie chcą, a ja na pewno nie będę pisać, jeśli dalej pan będzie obsługiwał to forum. Bo uważam, że jest to również było wyrażane w sensie krytyki polityki burmistrza, jeśli chodzi o dostęp i przepływ informacji. I myśmy po prostu zajmowali stanowiska, również mój kolega, który pisał interpretację, natomiast pan burmistrz tak naprawdę poprzez swoją politykę i tak sprawa wygląda, dał przyzwolenie na tego typu przejawianie się informacji na forum i wykorzystywania forum do, no powiedzmy, panie Jacku, do pana dziennikarskich, interpretacyjnych wypowiedzi. Natomiast pan jako rzecznik powinien zrezygnować z tonu dziennikarskiego. Natomiast sesja nie powinna być relacją z meczu czy z jakiegoś spotkania towarzyskiego i tak dalej. Czego często doznawałam? Na przykład wpisu, że oto radna Paściak poczęstowała pana bananem. Ale byłby to temat, gdyby karmienie zwierząt z zoo było zadaniem publicznym i tylko tyle. To ja już mówię o delikatnym wpisie. Natomiast to, co pan robił z radnymi, to pan wie i my tutaj wiemy, siedząc przed panem.